Siemaneczko, z tej strony Roko i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i możecie być trochę źli, ponieważ nazwa kanału tymczasowo, kurde, na samym początku odcinka, tymczasowo brzmi BrikeMEN, bo chciałem zmienić, żeby koledzy się ze mnie nie śmieli, że Roko, że zgapiam od takiego picia. Nieprawda. Yy... O tym piciu Roko, tak możecie się ze mnie śmiać. Dużo ludzi będzie się ze mnie śmiać. Dowiedziałem się, jak miałem dziesięć lat, czyli rok temu, ale zapomniałem, bo dawno nie piłem tego picia i se dałem nazwę kanału Roko. Pełna nazwa byłaby Gangster Roko, ale nie. Wolę zwykłe Roko. Będę zmieniał to jutro, ponieważ ym, nie będzie to zbyt łatwe, nie będzie to zbyt trudne, ale zawsze jest tak, że trzeba poczekać. Jakbyście mogli zauważyć, to mam siedemnaście subów. I powiem wam teraz tyle. Powiem wam tyle, że dwadzieścia subów równa się jajko na głowie challenge. Tak. Powiedziałem, powiedziałem nawet już... Kurde. Powiedziałem to już nawet mm, moim kolegom z klasy i tak dalej. Polecam kanał Polski Piłkarz. Ym, <clears throat> kurde. Jak słyszycie mojego brata w tle, to sorry. To yy... I właśnie z góry przepraszam za to, że nie było tyle odcinków.
Że nie było tyle odcinków już przez chyba trzy, dwa tygodnie. Tak. Przerwy takie, szkoła się zaczęła już, wiecie ile już jest dni szkoły. Mm, ci co chodzą ze mną do klasy, to wiedzą, ciężkie lekcje. Po trzy strony dziennie, nawet na pierwszy ten mieliśmy zadane, pierwszy dzień szkoły zadane lekcje, praca domowa. Więc z góry nie dziękuję za taką szkołę. I powiem wam tyle. Kurde. <clears throat> Że odcinki będą się pojawiać mniej więcej. Spróbuję nagrywać je o... Nie o, tylko o, w którym dniu. Wiem, że to będzie piątek, sobota, niedziela. I chyba to będzie tyle. Mówiłem już, że zmieniam ten ka- nazwę kanału, więc tam ktoś się kurzył strasznie o ten BrikeMEN czy coś. To z góry, sorry. Wiecie. Wszystko, żeby nie stracić widzów, zrobiłem, ale okazało się, że trochę ich straciłem przez tę nazwę. Więc będę ją zmieniał. I przez to, że odcinków nie było. Mówiłem już o tym jajku na głowie. Mówiłem już o tym, że przepraszam. Teraz o czym powiedzieć? Nie, kurde, nie. Sojusz P V. Fajnie. Ym, jak już mówiłem, na Minecrafcie się nie wybije. I napiszcie w komentarzu, jak najlepiej zrobić reklamę kanału. Wtedy będzie więcej jajek na głowie. Bo co dwadzieścia subów, jajko na głowie. <sighs> Yy. <clears throat> Zobaczcie sobie to, że yy, miałem pięciu, pięć subskrypcji, pięciu widzów. Yy, w którymś tam odcinku na moim kanale. <clears throat> Teraz mam siedemnaście. <clears throat> W ogóle. Mm, polecam, tak jak już mówiłem, kanał Polski Piłkarz. Proszę was, nie hejtujcie go. T D Mizi, jak lubicie angielski, to też polecam.
O i w zasadzie to tyle, jak chodzi o kanały. Więc zagramy ostatnią rundkę i no. I się pożegnamy. Jakbyście chcieli więcej odcinków z moim małym braciszkiem. Nie wiem w ogóle... Yy, jakiś, któryś z waszych widzów podpisał mi, żebym nagrywał więcej vlogów z kapslem pod odcinkiem z vlogiem z bratem. Nie wiem, nie wiem, czy nie pomyliły mu się tytuły. Jakbyś był taki, to napisz w komentarzu, czy ci się pomyliło, czy nie. I poleć mój kanał znajomym. Tak, powiedz, że to nie jest tak, że jestem youtuberem, który wybija się tylko na Minecrafcie. Ym, polski piłkarz wybija się praktycznie tylko na kalarz, na... Kurde, na Minecrafcie. Nagrał dwa odcinki z Bubelem. Ja cały czas będę nagrywał, będzie chyba seria. I chyba zrobię serię ze Slither kropka i o. Ło, ło, ło. Sporo. Sporo jem. Kurde. Ja. Patrzcie na topkę. Trzecie miejsce. Ło, drugie. Ja trzecie znowu. Tak i ten, jakbyście chcieli dziesięć zdjęć Kaliego, to napiszcie w komentarzu. Dobra, teraz najśmieszniej byłoby komuś oddać tą całą masę. Patrzcie. Tak to się robi. No bo chcę już kończyć odcinek, a nie ma komu oddać masy, żeby było. Żeby nie, że ten... O, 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 o. Więc tak, z tej strony był Roko i do następnego odcinku. Pa! No. Pa. Pa. Pa.